Cześć, z tej strony Karol Karanodowski, witajcie na moim kanale AmCaro. E, a dzisiaj kolejna ikona prawdziwej amerykańskiej motoryzacji. Prawdziwa waga ciężka, nic innego jak przepiękny terenowo-wojskowy Chevrolet Suburban o pseudonimie Hulk. Jego właściciel Krzysiek.
Siemasz.
Siema. I Kubuś.
Z drugiej strony chłopaki, złomiarze z Doliny Celestynowa.
Dokładnie. Zapraszamy serdecznie na odcinek. Najpierw zwrócę się do Krzysia. Krzysiu, jaka jest historia nabycia tego szalonego wozu?
No, historia jest dość ciekawa, jak i sam wóz. E, przy porannym posiedzeniu przeglądałem portal ogłoszeniowy, znalazłem to cudo. Półtorej godziny później byłem już na miejscu.
I co, i był wyścig lawet po niego?
E, tak, kiedy byłem już na miejscu, próbowałem jeszcze negocjować cenę. E, właściciel odrzucał telefony, ponieważ wiedział, że już i tak go wezmę.
A wiemy, cena była atrakcyjna. Nie powiemy ile, ale była atrakcyjna.
Tak, tak, była atrakcyjna, ponieważ porówny...
Cena złomu razy dwa, no prosto.
Tak. <laughs> Porównywałem tą cenę do Patrola, tak? Bo miałem kupić terenówkę większą, typu Patrol, ale mówię, jeżeli jest coś takiego, nie ma mowy.
I mówisz, bierzesz. I to jest cztery na cztery oczywiście.
Tak, dokładnie.
Słuchaj, czy kupiłeś go w takim stanie, czy jak go kupiłeś, przyprowadziłeś, porobiłeś jakieś mody, czy on już był taki zliftowany? Powiedz, co on ma tutaj ciekawego, bo nie tylko koła, ale i coś tam więcej.
Wiesz co, generalnie wyglądowo przyjechał tak jak stoi. E, większość mechanika została zrobiona, typu wymiana olejów.
Okej.
Zrobione takie rzeczy, które musiały być na bieżąco zreperowane.
Ma nawet hamulce też robione.
Dokładnie, też są zrobione.
A, że jeszcze i hamulce
Nawet hamulce.
Hamulec.
Tak.
zrobiliście, tak?
No, zwalnia.
Ja mogę tak y, dodać, że Kubuś i Krzysiek, oni zajmują się właśnie modyfik- modyfikacjami, przepraszam bardzo, <laughs> takich e, terenówek.
Złomami.
Sam miałem zaszczyt y, tobie przekazać mojego Jeepa X J, żebyś go przygotował w teren, za co jestem ci bardzo wdzięczny.
Ależ proszę.
Pieszczotliwie, sam mówiłeś, nazwałeś go Hulk, że jest taki zielony, agresywny i wielki.
Chyba pasuje. I wielki. Tak, muskularny.
Eee, co on ma? A, koła ma z Hummera, z Humvee, tak? Dokładnie.
Tak, to są typowo trzydzieści siedem cali. Wyglądają jak fabryczne.
Eee, technicznie, Kubuś, ty możesz powiedzieć coś o tym silniku skrzyni, co tutaj siedzi?
Silnik to jest sześć przecinek dwa litra diesel Detroita.
No.
O kurde, mocy to on ma, no pewnie ze sto dwadzieścia koni, teraz może ze sto.
Już mu uciekło przez tyle lat,
No sto dwadzieścia parę miał, coś uciekło.
ale moment ciężarówkowy.
Ale moment ma, tak, to ma moment. Moment i nigdy setki nie osiągnie.
No ale po co ci w terenie setka, panie?
No nie no.
Moment i paliwa nie ma, chociaż nie jest tak paliwożerny. W porównaniu do Patrola dwa osiem podejrzewam, że będzie palił tyle samo.
Mhm.
Więc jest to spory przeskok.
Zobaczymy, jak on będzie robił w terenie.
Okaże się, ale myślę, że pozytywnie się zaskoczy.
Kubuś, teraz do ciebie pytanie, jako ty pasjonat amerykańskiej motoryzacji nie tylko. Co możesz powiedzieć o, jak dla mnie, jednym z najlepszych S U V-ów na świecie, najlepszym, o Chevrolecie Suburbanie.
Najlepszym w świecie. Pewnie. Najdłużej produkowany. No, Suburban to jest najbardziej znany to samochód y, aktorsko bym powiedział, bo on grał chyba w większości filmów amerykańskich.
Ponad tysiące filmów on zagrał.
No dokładnie. I to jest najdłużej produkowana y, terenu, generacja, tak no.
Generacja.
Tu mieliśmy chyba z dziewiętnaście lat tej generacji Square Body. E, ale ogólnie chyba nazwa jako Suburban najdłużej e, jest na rynku jako jedna, jeden model.
Tak dodam rocznikowo, to Square Body, tą generację to klepano od siedem dwa do dziewięć jeden, dziewiętnaście lat.
Tak, dokładnie. Tak.
A tutaj już mamy, bo na początku one wychodziły, tak na szybko dodam, okrągłe światła, a później pionowe, a ten jest chyba już drugi taki polift, coś takiego.
Dokładnie.
Chyba ostatnia wersja.
Ostatnia wersja już taka przed G M T czterysta.
A później,
dziewięć, dziewięć jeden te same lampy.
ale inne lusterka, takimi pierdołami się różniły. Brzydkie.
Kubuś, jeszcze jak możesz dodać, na spokojnie, jaka tutaj jest wersja tego Suburbana, bo on wcześniej był wojskowy, czy to był cywil, czy...
Tak. Nie, to Suburban nigdy nie wychodził w wersji wojskowej. To jest po prostu tak zrobiony na C U C V.
Mhm. Okej.
E, kolor i tak dalej. E, jest to dwa tysiące pięćset H D.
Mhm.
E, czyli tam z tyłu most G M czternaście, z przodu Dana sześćdziesiąt. E, i co więcej.
Czyli większe mosty, większe piasty już na osiem szpil.
Tak, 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 tak.
Okej. I e, no musiał być, najważniejsze chyba w Suburbanach, jedni to lubią, drudzy może niekoniecznie im to potrzebne, napęd cztery na cztery, tak? Bo tutaj masz...
Mówisz, że ci, co nie lubią, to ty, tak? Bo,
Nie no.
bo masz w Square Body, chcesz obronić.
<laughs> No miałem też Suburbana, on był z tylną ośką i dlatego wolę lepiej, no.
<laughs> Okej. Sprzedałeś.
<laughs>
Okej, <laughs> okay, no to ci, to są ci, co lubią.
No.
Nie mieć.
Jakie przyszłościowo planujesz modyfikacje do tego wozu? Co? Coś się uwaliłem?
Nie, ładne buty.
A.
Planuję nie zakładać takich butów w teren, <laughs> nim jeżdżąc.
Nie no, spokojnie, zaczniemy jeździć, słuchajcie, upalać, to przyodziam mój y, offroadowy uniform, y, a tak to, jak tutaj kolega Kubuś, trzeba wyglądać, no.
Jasne. Dobra.
Dobra, do rzeczy, sorry, wracamy.
Tak, na poważnie. E, Początkowo planowałem go odrestaurować, tak? Z tym, że im głębiej...
Dużo roboty, stary, by to było.
Znaczy, moim zdaniem on już jest gotowy, nie? Tu no. Zostało kupę, poprzedni właściciel tyle tu zrobił, że tu bez sensu to zmieniać. Przecież to jest cudo.
Tak.
Pięknie, wszystko pasuje. Może
Troszkę trzeba pospasowywać. Nie, Karol, generalnie chodzi o to, że stwierdziłem, że jego przeznaczenie będzie typowo na przejażdżki offroadowe, ewentualnie jakieś wypady, jeżeli zrobię go mechanicznie. Uważam, że fajnie byłoby nim pojechać w dalszą trasę, ponieważ jest wygodny, naprawdę wygodny w trasę, mimo tych wielkich opon, no i tych gabarytów, tak?
Aha. Mhm. No dzisiaj jak jechaliśmy, to tak było, kurde, ostro tam grzałeś, no.
Żwawo, żwawo, naprawdę, no stówkę to on spokojnie jedzie, tak, tak, tak.
Jak na ten piec.
<laughs> Tu właśnie ten zmodyfikowany X J jest w fazie testów.
No, tak.
E, więc tak.
Ale podaje dobrze, nie?
Tak, tak, tak.
Miły panie, powracając do tych modyfikacji, powiedziałeś, że on taki jest, jaki yy, taki zostaje, bo
Tak, mówię, mechanicznie ewentualnie jakieś rzeczy mogę go trochę wyżej podnieść, ponieważ z tyłu lift jest zrobiony tak bardzo chałupniczo,
te,
bieda lift.
ponieważ tak.
te, te koła to są trzydzieści pięć, siedem, siedem cali.
siedem.
A, czyli już tak na bogato, no.
siedem, tak. Chciałem mieć większe niż w patrolu, wiesz, mam małe kompleksy. <laughs> Trzeba sobie...
No wiem, no zaraz nas będą patrolowcy ścigać.
Tak, tak.
Ty, bo on, ja tak patrzę, mosty ma większe jak w patrolu?
<laughs> Że patrol lepszy. Myślę, że tak, tak.
Większe ma, nie?
Raczej, raczej są mocniejsze. Cisło! Mógłbyś tam kamieniem rzucić?
<laughs> Dobra, Krzysiu, powracając do tych modyfikacji, powiedziałeś, że tak pozostaje, tylko mechanicznie go dopieścisz.
Mechanicznie tak, dopieszczę, dokładnie.
Yy, I wiem, że coś jeszcze masz. Możesz pochwalić się tutaj naszym widzom.
Tak, stąd właśnie decyzja, że nie będę robił tego, ponieważ trafił mi się najpierw jeden Suburban, który jest w bardzo fajnej wersji, ponieważ to już taka Final Edition w StarCrafcie, dziewięćdziesiąty pierwszy rocznik, bardzo fajnie wyposażony, lepsza skrzynia.
Mhm. Taki bardzo ładny, ja mogę powiedzieć, i go na pewno ogramy.
Dokładnie.
Jak dostaniesz.
No i on już, ja myślę, że się zgodzi, no.
Zobaczymy. <laughs> To zależy, wiesz, jak posmarujesz, tak będzie, tak?
No. Ty, przepraszam bardzo, masz pięknego Rama e, D trzysta pięćdziesiąt na bliźniaku z najlepszym silnikiem na świecie, Cumminsem.
Też nie dostaniesz. Tak, to co się, tu się zgodzę. Nie było lepszych silników.
Najlepszy silnik na świecie, Cummins. sześć to jest B T? sześć B T. Dobrze, wróć, powracając do Suburbanów i masz jeszcze tysiąc pięćset wersję? Nie, C dziesięć.
C, C dziesięć Silverado, no w sumie generalnie najładniejszy z tych wszystkich, jeżeli chodzi o blacharkę i takie zachowanie całej budy, ponieważ jest w oryginale.
Aha.
Tam jest plan zrobić takie modyfikacje bardziej na takiego slipera, ponieważ jest bez napędów.
No i myślę, że to będzie taki fajne daily, które zrobi wrażenie, ale z czasem.
I tam masz ten piec, ten sam co tu?
Wszystkie są w dieslu.
sześć dwa Detroit Diesel. Jeden z lepszych, przyznam się szczerze.
Chyba.
Yy, ale wiesz co, jeśli chcesz slipera, ja tylko tak dodam, yy, ja bym L S-a wrzucił, wiesz?
Ja zastanawiam się nad O M sześćset sześć. Nie wiem, czy kojarzysz ten silnik.
O, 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 o.
E, tak.
Bardzo mało już ich jest. Znaczy wiem, gdzie są jeszcze, <laughs> ale już one wyginęły. Nawet
Generalnie miałem ten silnik w E-klasie, bardzo fajnie podawał. E, rozważałem między M pięćdziesiąt siedem a M sześćset sześć. No i raczej będzie to M sześćset sześć ze względu na taką prostotę budowy. Jest to starszy silnik. E, I generalnie powiem Ci szczerze, jak otwierasz maskę z tym O M sześćset sześć, on jest po prostu śliczny.
na mechanicznej pompie. Mili panowie, serio ta maska taka ciężka, że musisz tak jakbyś ciężary podnosił, Kubuś?
Tak.
I co? Mamy tutaj najprostszą, najżywotniejszą, że tak powiem, z diesla V osiem sześć i dwa. E, powiedzcie mi panowie, czy jakieś e, modyfikacje do tego, bo jak widziałem w Stanach, no to nawet podwójne turbo można zamontować i to dosyć fajnie podaje. Czy, czy on tak, Krzysiu, zostaje?
Ja myślę, że to nie jest potrzebne.
Ten silnik nie wytrzymuje zbyt dużo. Tak.
Myślisz, że on z turbo podda się?
Nie, no z turbo jeszcze tam delikatne turbo tak, ale no to jest później duży koszt, bez sensu.
Powiem szczerze, gdybym miał ładować takie kwoty rzędu pewno piętnastu tysięcy zrobienie takiego turbo, to już bym pomyślał nad po prostu włożeniem innego silnika.
No, no. Okej. Ten, e, ten sześć i pół na przykład, ale on tam sporo mocniejszy to nie
Też nie jest,
Nie, właśnie
był, no.
nie, no bez sensu.
dlatego mówię, myślę o takich
Tu Cummins miałby tylko sens, no nie? W Stanach większość osób tu Cumminsa ładuje.
marzenia, tak.
No bo no nie oszukujmy się, z Cumminsa to tam robisz sobie, czy to czterysta, czy no, no dokładnie.
No. Ile chcesz? No najlepszy silnik na świecie według mnie. Dobra, który to jest jeszcze, bo nie powiedzieliśmy, który to jest rocznik tego wozu.
Mm, osiemdziesiąty dziewiąty, jeżeli dobrze pamiętam.
osiem dziewięć, czyli oni jeszcze, jeszcze je klepali chyba tą generację przez dwa lata i dziewięć jeden weszło już czterysta. I kurde, no.
Ale w dziewięć jeden jeszcze był ten i tylko, że już wsadzili tu
Ten, tak, tak.
Bo właśnie mam tego ostatniego.
skrzynię cztery L osiemdziesiąt w ostatnich rocznikach.
Okej.
I powiem Ci, że przeskok, jeżeli chodzi o jazdę.
Ale znowu popsuli takimi dodatkami plastikowymi już ten samochód. Takie właśnie lusterka tak obrzydliwe plastikowe władowali.
Elektrycznie sterowane, ale faktycznie zabierają trochę uroku.
Okay. A, jesteśmy przy no, jednej z piękniejszych bud, czyli Square Body. Ja przy okazji pozdrawiam Radka Ciesielskiego, bo on jest pasjonatą Square Body.
Tak, tak, zawsze chciał nam coś podkupić, nie udało mu się.
A, nie udało mu się. <laughs>
Dlatego u nas już jest cztery łącznie.
Je, jest na kanale odcinek z jego G M C Sierrą, także też zapraszam. Eee, pasjonat. Dobra, mamy tutaj, kurde, kawał potężnej stali, kawał potężnej budy na ramie jak z ciężarówki mostach, które są większe od patrolowych, no nie?
I mocniejsze.
Wszystko jest, wszystko jest większe od patrolowych.
<laughs>
<laughs> Chciałem mieć większe koła, większe mosty. No, generalnie wiesz.
Kurde, i te, i te ogromne szekle.
Nie no.
Nie wiem, czy...
To jest cały przód C U C V, no nie? Z tej wojskowej wersji.
Bo słuchaj, no to jest w sumie wóz identyczny do K pięć Blazersa.
Tak.
Z tym, że K pięć, no bo ona miała tam krótszą ramę, a w sumie buda, no to jest jakbyś tam przeciął,
Ucięte.
Tak, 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 tak. Tylko że tam, tam K pięć miała mniejsze mosty i tak dalej.
skrócił i tak dalej.
W ogóle historia moja, marzenie o takim samochodzie wzięło się stąd, że kiedyś w galerii zobaczyłem, jak podjeżdża taki samochód i powiedziałem sobie, że kiedyś taki kupię.
Aha.
To właśnie była K pięć krótka. Ciężko miałem ją trafić po prostu, a stwierdziłem, że dłuższy. Nie, dłuższy zawsze, zawsze znaczy lepszy dłuższy.
Troszeczkę. No a jak?
<laughs>
<laughs> Kubuś, powiedz jeszcze ciekawostki na temat y, tego wozu. Ma, miał już jakieś epizody w polskich filmach, serialach?
To jest główna rola najnowszego produkcji Netflixa, która wejdzie dopiero w przyszłym roku.
Aha.
Wzgórze Psów, także oglądajcie, będzie go tam dużo.
Nie wiemy, czy możemy taką reklamę robić, ale najwyżej nas obciążą.
Czyli grał... Myślisz, że poufność i tak dalej? Nie, no jak już była zapowiedź przed premiera czy coś, no to...
Nie, bo już zareklamowane jest, już jest, już jest zapowiedź. Tak, tak, więc wystąpił, nie zepsuł się tam, zrobił wtedy z tysiąc kilometrów.
Miał mały epizod.
Znaczy odpadł mu błotnik, ale to się przyheftowało, tam górzyste tereny, bo to było nagrywane tam w górach, więc no, coś tam odpadło, ale jeździ.
No ale on sobie dziennie daje radę. Znaczy ogólnie ten e, silnik to chyba na wszystkim pojedzie, jest nie do, zaje... nie, nie do
Aby tłuste.
Myślę, że olej
zajechania.
Znaczy no ogólnie tutaj ropy to prawie nie miał nigdy.
kujawski, jeżeli będzie tani, to...
Bo tu głównie na rzepaku, co się tam wiesz, mamy dogadane tutaj w kilku chińskich knajpach i nam olej oddają i to na tym jeździ, no nie?
A i na opołówce pewnie jeszcze.
Trzeba być eko, eko.
A.
Tylko zielone, pamiętajcie.
A. <laughs> Już.
Dobra, i teraz jeszcze takie tutaj sprostowanie. Jeżeli obejrzy chociaż dziesięć osób ten filmik, da lajka pod tym filmikiem, to w Karola do tego tutaj błota w tych jego k***aczkach białych,
Nie,
Karol, pokaż proszę
skarpetkach.
tak słabo to wyceniasz?
buta.
Nie no,
No ale...
Zróbmy chociaż tysiąc subów.
Piękne.
nie, wystarczy mu dziesięć, bo tego nikt nie ogląda.
Nie, Karol, tysiąc subów, nie?
Każdy klika, że obejrzał, ale nikt nie ogląda.
Tysiąc subów i wrzucamy się do błota.
Tysiąc subów i jest w błocie.
Ja myślę, że to będzie dobry. <laughs> Karol jest też za.
E, dobra, no może zobaczmy, jak to jest, bo tak naprawdę to co tu o tym gadać, no nie? Samochód jest skończony, piękny i w ogóle, nie?
I zdrowy jest, nie?
Więc bardzo zdrowy, tu się w ogóle nic nie ma do roboty.
Ty, no panie, no zobacz, to ten poprzedni właściciel, nie, nie dość, że zobacz, ta blacha to jest kurwa pancerna, to on to, to malował go wałkiem i zobacz, ile tu jest warstw, a jeszcze grubo, ty.
Dbał o niego, kurde, jako żonę. Malował go wałkiem. A nie, to szpachla.
A <laughs> to te maski szpachlowali?
Tę, tą tak.
Nie wiem, czy fabrycznie, ale ta akurat tak.
Dobra, no to wsiadajmy, jedziemy.
Dobra.
Już, raz, raz, raz.
Daj trochę do tyłu.
Czekaj, to...
Inaczej zrobię.
Mili Państwo, co piękne i wspaniałe, znaczy nie kończy się, ale ja zakończam ten odcinek, bo zaczniemy w końcu upierdzielać go w terenie.
Wypadałoby, bo już zmarzłem.
Ja, ja też.
A na pewno zrobi mi się ciepło, jak zacznę nim jeździć.
Yy, dokładnie, trzeba go nieźle po, poupalać. Yy, słuchajcie, gośćmi w tym dzisiejszym odcinku troszeczkę inaczej dzisiaj kręcimy, humorystycznie i tak dalej, był Krzysiek.
Nie to.
Krzysiu, ślicznie dziękuję.
I...
Kubuś, dziękuję. No i co? Jeśli wam się podoba...
Jeśli macie taki samochód do sprzedania, to śmiało piszcie.
Chętnie
<laughs> A!
<laughs> Ale nie do Karola, tylko do nas.
kupimy w dobrą cenę.
<laughs>
<laughs> Nie, przepraszam bardzo, ja już nic więcej nie kupuję.
O.
Znaczy,
Ja generalnie też. Ja już nic więcej nie kupuję, Elizo, jeżeli to oglądasz.
znaczy,
Ja mam mało żelaza, tak mi lekarz powiedział, więc z chęcią.
znaczy w tym roku na pewno nic nie kupuję więcej, no ale, ale, no, ale nigdy nie mów nigdy, nie?
O, to ja też. W tym roku, w sumie w tym roku obiecałem.
No, nigdy nic nie wiadomo. No, jak jest okazja, no to jest, jak ty powiedziałeś, kupuje się to se, se, dokładnie.
Jak to ja mówię, bardziej sercem niż rozumem. Myślisz dopiero po wypłaceniu gotówki, a wtedy już jest za późno.
Mhm. No już, już,
Ja generalnie za każdym razem obiecuję, że nie kupię następnego, no chyba że będzie świetna okazja, często one się zdarzają.
no ale tak jak powiedziałem wcześniej, jest to według mnie jeden z najlepszych S U V-ów na świecie i to jest prawdziwy S U V, a nie jakaś europejska popierdółka.
Tak.
Nie oszukujmy się.
Więcej takich już nie zrobię, tak?
Więcej takich już nie zrobią.
Niestety, ale one były git.
Eee, no i co? I tak powoli kończymy odcinek. A mili Państwo, jak Wam się podoba i tak dalej, moi goście, moja pasja, co Wam przekazujemy, pokazujemy, także zapraszam tutaj. Kliknijcie w dzwoneczek, subskrypcję. Zapraszamy serdecznie.
I ubróćmy Karolowi buty.
Jak będzie tysiąc, pamiętamy, że wrzucamy go do błota.
A, tysiąc subów?
Subów, dokładnie.
Okej, dobra. Życzymy Wam wszystkiego dobrego.
Za dużo, to nie będzie go ubrudzimy.
Trzymajcie się ciepło.
Dziesięć, tak jak ja mówię. <laughs>
Trzymajcie się cieplutko. Cześć.
Ale taki backstage zrobisz z takich głupich tych?
Tak, będzie making of.
O, mam nadzieję. O, making of. Możemy coś jeszcze patrolowcom pocisnąć.
A, no.
Czego tu mi było dobrze, bo tu chłodnica ciepła, wiesz?
Niech, niech Piotrek, niech Piotrek, wiesz, znaczy Piątek, nie Piotrek.
E, co ci tutaj, e, tam się kręci, tak? Co ci tu mówisz tutaj cieplej, bo jest rzeźko i ten piecyk trochę daje.
Tak, bo tu tam było dobrze, bo ciepło mi.
A, no, a,
Już was nagrywa.
Ale u mnie tego nie ma.
a, a.
To, to już się kamer, panowie, to już się kameruje.
A, dobra.
A, A okej, dobra.
Już było. A.
Ale zretuszujesz mnie trochę, prawda? No wiesz, tutaj ja mam krostki trochę. No.
Weź przestań, a co ty jesteś?
To ja wyjdę spod samochodu.
Jo? <laughs> Możesz. Trzy, dwa, jeden. Tam się kręci, są słupki.
Już?
Trzy, dwa, jeden. Akcja. Cześć, z tej strony Karol Karonadolski, widać. Kur... to jest.
Dobrze jest! Jeszcze raz.
Ty, to...
Patrz, jakiś kłębek już tutaj lata. Z tej strony Karol, Karol.
Czemu on pada?
A z drugiej strony Sylwester.
Jeszcze raz. Trzy, dwa, jeden. Dobra, lecimy od klaska.
Tu, bliżej.
Chodzą słupki?
My we dwóch.
Kręci się? Zimno?
Zimno, zimno.
No dobra, to może ty teraz opowiedz o tej historii, że to najdłużej produkowana wersja, tak trochę chwilę tak poważnie, nie?
No, no, no.
Że co to jest i tak dalej.
O, no to co Karol robi? Karol, tędy! Karol! Przyjedź po mnie!
No to teraz za to.
Dobra, działa. Działa, o. Trzyma się? O. Dawaj, jeszcze raz!